Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Max i numer alarmowy sto dwanaście. Max był radosnym sześciolatkiem, który codziennie z niecierpliwością wstawał z łóżka, bo wiedział, że czeka na niego dzień pełen przygód. Mieszkał w spokojnej dzielnicy, w domu z ogródkiem, w którym rosły poziomki i małe drzewko czereśni. Miał mamę, która smażyła najpyszniejsze naleśniki świata, tatę uwielbiającego żartować i starszą siostrę Julkę, która miała już siedemnaście lat i wydawała mu się tak dorosła jak rodzice. Codziennie rano Max zakładał swój granatowy plecak z naszywką w kształcie rakiety i maszerował do ukochanej zerówki. Zerówkowicze byli najstarszą grupą spośród przedszkolaków i dlatego czuli się bardzo ważni. Ich sala była pełna kolorowych obrazków, a na półkach piętrzyły się klocki, puzzle i książki. W rogu stała tablica magnetyczna, na której pani Ania, opiekunka grupy, przyczepiała codziennie nowe zagadki. Max w swoim przedszkolu najbardziej lubił dwa momenty. Po pierwsze, poranki, kiedy cała grupa siadała w kółeczku i dyskutowała na różne tematy, i po drugie, zajęcia plastyczne, podczas których mógł malować, wycinać, kleić i tworzyć wszystko, co podpowiadała mu wyobraźnia. Jednym z jego ostatnich projektów była rakieta wykonana z rolek po papierze. Max miał też talent do opowiadania wciągających historii. Niektóre dzieci przerywały zabawę, żeby tylko posłuchać jego bajek o smokach, robotach i czarodziejskich warzywach. W grupie Maxa było dziesięcioro dzieci, które tworzyły razem zgraną paczkę. Podczas wspólnych zabaw żadne z dzieci nie było pomijane i każdy mógł dołączyć w dowolnym momencie. Pewnego dnia wszystko zapowiadało się zwyczajnie. Max zjadł śniadanie w sali, a potem bawił się z Jasiem małymi samochodzikami. Nagle jednak pani Ania poprosiła wszystkie dzieci o zajęcie miejsca na dywanie i ogłosiła uroczystym tonem. Dzisiaj czeka nas coś specjalnego. Odwiedzą nas wspaniali goście. Dzieci spoglądały na nią z zaciekawieniem. Goście? Czy to będą rodzice któregoś zerówkowicza? A może ktoś z biblioteki? Albo mini teatrzyk dla dzieci? Domysłów było dużo, ale nikt nie mógł być niczego pewien. Dlatego wszystkie rozpromienione buzie zaczęły spoglądać z zaciekawieniem w stronę drzwi.
Po chwili rozległo się pukanie i do sali weszli dwaj panowie w granatowych mundurach. Na głowach mieli czapki z daszkiem, na piersiach błyszczące odznaki, a przy pasach przypięte krótkofalówki. Dzień dobry, przywitał się pierwszy z nich. Nazywam się pan Marcin, a to mój kolega, pan Tomek. Jesteśmy policjantami i przyszliśmy, żeby porozmawiać z wami o czymś bardzo ważnym. Czy ktoś z was wie, czym zajmuje się policja? Zapytał pan Tomek. Wtedy dzieci bardzo się ożywiły i zaczęły mówić jedno przez drugie. Policja łapie złodziei i pilnuje porządku, pomaga ludziom, rozdaje mandaty. Panowie policjanci uśmiechali się i przytakiwali z aprobatą. Bardzo dobrze, dzieci. Wszyscy macie rację. Policjanci pomagają, gdy dzieje się coś złego lub niebezpiecznego. I właśnie o takich sytuacjach dziś porozmawiamy. A najważniejszą informacją, jaką chcielibyśmy wam przekazać, jest to, że wy także możecie zrobić coś bardzo ważnego, choć jesteście jeszcze mali. Możecie zadzwonić po pomoc. Ale jak to zrobić? Zapytała Lena. Dzwoniąc pod numer alarmowy, powiedział pan Marcin i pokazał tablicę z wielkim numerem sto dwanaście. Ten numer działa w całej Polsce, a także w wielu innych krajach. Można z niego skorzystać, gdy ktoś w waszym otoczeniu źle się czuje lub gdy wybuchnie pożar, albo gdy wydarzy się jakiś wypadek. Ale my nie mamy telefonów, zauważył Jaś. Możecie wtedy skorzystać z telefonu mamy albo taty. Ważne, żebyście wiedzieli, co należy powiedzieć. Gdy dodzwonicie się pod sto dwanaście, powinniście się najpierw przedstawić, a potem opowiedzieć, co się stało i gdzie się znajdujecie. Dzieci słuchały tych słów z wielkim przejęciem. Nawet Max, który zwykle wiercił się na dywanie, tym razem siedział nieruchomo jak posąg. Max, szepnął Jaś, ja chyba bałbym się zadzwonić. Max z kolei pomyślał, że skoro ktoś może potrzebować pomocy, to warto się odważyć. Kiedy pogadanka z policjantami dobiegała końca, dzieci otrzymały od nich kolorowe naklejki z numerem sto dwanaście i odblaskowe zawieszki na plecaki. Pani Ania podziękowała gościom za wizytę i pouczające zajęcia, a dzieci nagrodziły ich gromkimi brawami. Gdy Max wrócił do domu, postanowił opowiedzieć rodzicom o wszystkim, czego się dowiedział. Mamo, tato, dziś byli u nas policjanci i opowiadali nam o numerze sto dwanaście. Kiedy komuś dzieje się coś złego, trzeba zadzwonić i wezwać pomoc. W ten sposób można uratować czyjeś życie. Mama przytuliła synka z całych sił. Jestem z ciebie bardzo dumna, że to zapamiętałeś. Czasem najwięksi bohaterowie to ci, którzy potrafią poprosić o pomoc.
Max nie wiedział jeszcze, że ta wiedza już wkrótce bardzo mu się przyda i że będzie miał okazję zrobić coś naprawdę odważnego. Kilka dni po wizycie policjantów Max przeżywał prawdziwie wyjątkowy wieczór. Rodzice zapowiedzieli, że wybierają się do kina, a on po raz pierwszy zostawał w domu bez mamy i taty. Opiekę nad nim miała sprawować jego starsza siostra Julka. Miała już siedemnaście lat i rodzice byli przekonani, że świetnie zajmie się Maxem. Julka miała ciemne, przenikliwe oczy i długie włosy, które zawsze pachniały lawendowym szamponem. Była prawie dorosła, chodziła do liceum i znała się na wielu rzeczach, których Max jeszcze nie rozumiał. Grała na gitarze, piekła babeczki, rozwiązywała trudne zadania z matematyki i robiła pyszną czekoladę na gorąco. Była dla Maxa prawdziwą idolką i wzorem do naśladowania. Max, nie będziesz rozrabiał? Zapytała mama przed wyjściem. Nie będę, zapewnił z pewnością w głosie. Przecież nie chciałby sprawić Julce problemów. Potem mama poprosiła Julkę, by dzwoniła do niej, gdyby cokolwiek się działo. Po krótkim pożegnaniu rodzice wyszli z domu, planując wrócić za trzy godziny. Kiedy zniknęli za drzwiami, Max poczuł się trochę inaczej niż zwykle. W teorii wszystko było znajome. Kanapa, dywan w zielone pasy i miska z owocami na stole. Ale w praktyce zrobiło się cicho i pusto. Nawet jego mały piesek, Tofik, nieco zmarkotniał. Ułożył się na swoim kocyku i tylko od czasu do czasu unosił głowę, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku. Julka przyniosła do salonu dwa kubki z pachnącym kakao i uśmiechnęła się do Maxa pokrzepiająco. Obejrzymy coś razem? Zapytała, siadając na sofie z pilotem w ręku. Może bajkę o strażakach? Zawołał Max. Julka uśmiechnęła się i przytaknęła głową. Rodzeństwo usiadło obok siebie i otuliło się miękkim kocem. Przez chwilę wszystko przebiegało w doskonałej harmonii. Max czuł się bezpiecznie, ponieważ Julka była obok, a piesek Tofik spał słodko z nosem przytulonym do poduszki. Ale po jakimś czasie sytuacja diametralnie się zmieniła. Julka zaczęła się dziwnie zachowywać. Najpierw przestała się odzywać, a potem pochyliła się do przodu i przyłożyła dłonie do czoła. Jej twarz zrobiła się blada, przeraźliwie blada. Julka? Zapytał zaniepokojony Max. Co się dzieje? Moja głowa. Bardzo mnie boli, pisnęła dziewczyna. Max zdał sobie sprawę, że to nie jest zwykły ból głowy. Julka wyglądała inaczej niż zwykle. Oddychała bardzo płytko, a jej oczy były półprzymknięte.
Julka? Zawołał raz jeszcze, ale ona tylko pokręciła głową i opadła na kanapę, nie będąc w stanie nic powiedzieć. Max poczuł szybsze bicie serca. Tracił kontakt z Julką i zdał sobie sprawę, że musi szybko coś zrobić, żeby jej pomóc. Przypomniał sobie słowa pana Marcina z policji, który zachęcał do kontaktu z numerem sto dwanaście zawsze, kiedy dzieje się coś złego. Spojrzał na stół, na którym leżał telefon Julki. Podszedł do niego i chwycił go oburącz. Dłonie trochę mu się trzęsły, ale po dwukrotnym kliknięciu udało mu się uruchomić ekran. Telefon był zabezpieczony pinem, którego Max nie znał, ale ku swojej radości odkrył na dole ekranu napis o treści „Połączenie alarmowe”. Odczytał go z niemałym trudem, a potem bez wahania nacisnął. Wtedy jego oczom ukazała się klawiatura z cyferkami. Nie mając chwili do stracenia, wstukał dobrze mu znany numer sto dwanaście. Po kilku sekundach oczekiwania w słuchawce odezwał się spokojny głos. Numer alarmowy, słucham. Max wziął głęboki oddech. Dzień dobry, mam na imię Max i chodzę do zerówki. Jestem w domu z moją starszą siostrą, bo rodzice wyszli do kina. Moja siostra źle się czuje. Bardzo boli ją głowa. Jest blada i nic nie mówi. Proszę o pomoc. Dobrze, Max, odpowiedział głos. Czy możesz mi podać wasz adres, żebym mogła wysłać karetkę? Max znał go na pamięć i wyrecytował go bez najmniejszych problemów. Jesteśmy przy ulicy Klonowej dwanaście. To dom z czerwonym dachem, tuż obok sklepu z zabawkami. Świetnie. A czy twoja siostra oddycha normalnie? Max spojrzał na Julkę. Leżała na kanapie, wciąż trzymając się za głowę. Oddycha bardzo ciężko. Wygląda na wyczerpaną i boli ją głowa. W porządku, Max. Karetka już do was jedzie. Będzie za kilka minut. Czy możesz być przy Julce i mówić jej, że pomoc jest w drodze? Tak, odpowiedział Max pewnym głosem. W takim razie zajmij się siostrą i nie rozłączaj się. Jesteś bardzo dzielny. Chłopiec położył telefon obok siebie i usiadł przy siostrze. Julka, słyszysz mnie? Zadzwoniłem po pomoc. Karetka już jedzie. Wszystko będzie dobrze. Julka spojrzała na niego z wdzięcznością, a na jej twarzy pojawił się cień uśmiechu. Po kilku minutach pod domem rozległ się dźwięk syreny, a przez okno zamigotały niebieskie światła.
Max podbiegł do drzwi i otworzył je na oścież. Do środka wbiegli ratownicy w zielonych mundurach, z torbami medycznymi. Max zaprowadził ich do Julki, a oni natychmiast się nią zajęli. Sprawdzali jej puls, mierzyli ciśnienie i pytali, gdzie dokładnie ją boli. Jeden z nich mówił coś do małego urządzenia przy pasku, a drugi słuchał ledwie wypowiadanych przez Julkę słów. Max stał obok z sercem bijącym jak szalone. Obserwował wszystko z boku i bardzo chciał pomóc, ale nie wiedział jak. Ratownicy podjęli decyzję o natychmiastowym przetransportowaniu Julki do szpitala. Wtem do domu wbiegli przerażeni rodzice, którzy wpadli w panikę, kiedy wracając z kina zobaczyli karetkę pogotowia na swoim podjeździe. Mama pobiegła do Julki i złapała ją za rękę, podczas kiedy jeden z ratowników spokojnie tłumaczył tacie, co się wydarzyło. Opowiedział o bohaterskim wyczynie Maxa i o potrzebie przewiezienia Julki do szpitala, by tam wykonać szczegółowe badania. Mama od razu zadeklarowała, że pojedzie razem z córką. Ratownicy wynieśli dziewczynę na noszach, a zapłakana mama zdążyła jedynie pomachać tacie i Maxowi. Po chwili karetka uruchomiła głośny sygnał dźwiękowy i z impetem odjechała do szpitala. W domu zrobiło się przeraźliwie cicho i pusto. Tata przyklęknął przy Maxie, objął go mocno i przez chwilę nic nie mówił. Potem odsunął się i spojrzał mu prosto w oczy. Max, zrobiłeś dziś coś niesamowitego. Jestem z ciebie bardzo dumny i wiem, że dzięki tobie wszystko skończy się dobrze. Max skinął głową i dopiero teraz poczuł, że powoli opuszcza go stres skumulowany w ciągu ostatnich minut. Wtedy też po policzkach zaczęły płynąć mu łzy. Wtulił się w tatę i zaczął głęboko oddychać. Po chwili wyszeptał: Bardzo się bałem, tato, ale przypomniałem sobie, co mówił pan policjant, że kiedy ktoś potrzebuje pomocy, to trzeba zadzwonić. I zrobiłeś dokładnie to, co powinieneś, przytaknął tata. Jesteś moim małym, wielkim bohaterem. A teraz chodź, dam ci coś ciepłego do picia. Usiedli razem w kuchni. Dołączył do nich piesek Tofik, który położył głowę na kolanach Maxa. Tata przyniósł gorącą herbatę i talerz z kanapkami, ale Max nie miał apetytu. Co będzie z Julką? Zapytał cicho. Dowiemy się niedługo. Na szczęście była przytomna. Ratownicy powiedzieli, żebyśmy byli dobrej myśli. Całe szczęście, że zareagowałeś tak szybko.
Godzinę później mama zadzwoniła ze szpitala. Rozmawiała długo z tatą, a potem poprosiła, żeby Max podszedł do telefonu. Maksiu, jestem z ciebie taka dumna, że aż trudno mi to opisać. Lekarze powiedzieli, że Julka doznała ataku migreny. To bardzo silny ból głowy, który spowodował u niej trudności z mówieniem i widzeniem. Dzięki tobie otrzymała szybką pomoc i teraz czuje się już dużo lepiej. A czy będzie zdrowa? Zapytał nieśmiało Max. Tak, kochanie. Będzie musiała dużo odpoczywać i unikać stresu, ale wszystko będzie dobrze. Kazała przekazać ci pozdrowienia i podziękowania. Max odetchnął z ulgą. A czy mogę zrobić dla niej rysunek? Taki z rakietą? Oczywiście. Niedługo będziesz mógł jej go wręczyć osobiście. Następnego dnia Julka wróciła do domu. Była trochę osłabiona. Miała założone okulary przeciwsłoneczne i mówiła, że jej głowa jeszcze lekko pulsuje. Ale gdy tylko zobaczyła Maxa, uśmiechnęła się szeroko. Braciszku! Zawołała. Uratowałeś mnie! Ja tylko zadzwoniłem. Zaczął nieśmiało Max, rumieniąc się na twarzy. Julka uścisnęła go tak mocno, że aż nie mógł złapać tchu. Tego wieczoru mama zrobiła ich ulubione naleśniki, a Julka i Max razem zagrali w grę planszową polegającą na ratowaniu kotków, które utknęły na drzewie. Oboje śmiali się do rozpuku, doceniając wspólny czas jeszcze bardziej niż kiedyś. Max miał świadomość, że zrobił coś naprawdę ważnego i że to była dla niego lekcja na całe życie. W swojej zerówce opowiedział całej grupie, co się wydarzyło. Wszyscy słuchali z otwartymi buziami, nie mogąc uwierzyć, jak trudne wyzwanie stanęło przed Maxem. Pani Ania była bardzo poruszona postawą swojego podopiecznego. Max, jesteś bohaterem. Tak się cieszę, że panowie policjanci wyposażyli ciebie i nas wszystkich w wiedzę, która pozwoliła pomóc twojej siostrze. Teraz mamy potwierdzenie, jak ważna jest znajomość numeru sto dwanaście, choć miejmy nadzieję, że tak trudne sytuacje będą nas omijać. Max tylko się uśmiechnął i spojrzał na tablicę, na której widniały trzy magiczne cyfry. sto dwanaście. Numer, który potrafi odmienić czyjś los.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.